Jeżeli chcesz mieć dostęp do naszych wszystkich filmów, w tym materiałów, które dotyczą międzynarodowego transportu osób oraz pracy za granicą, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. Dzień dobry drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku przedstawię system rozliczania podatku w Niemczech, który zdecydowanie różni się od polskiego. Tamtejsze klasy podatkowe przyprawiają czasem pracowników pierwszy raz wyjeżdżających za granicę o zawrót głowy. Dlatego teraz opowiem o najważniejszych informacjach systemu fiskalnego naszych zachodnich sąsiadów. Serdecznie zapraszam. W Niemczech wyróżniamy kilka klas podatkowych. Klasa pierwsza obejmuje miesięczny dochód wolny od podatku do kwoty dziewięciuset osiemdziesięciu trzech euro włącznie i włączone są w to osoby niezamężne, rozwiedzione, pozostające w długotrwałej separacji, osoby zamężne, których małżonek przebywa poza Unią Europejską oraz osoby owdowiałe. I tutaj ważna uwaga, ten okres powinien wynosić powyżej dwóch lat po śmierci współmałżonka. W drugiej klasie podatkowej miesięczny dochód wolny od podatku wynosi do tysiąc sto siedemdziesiąt osiem euro włącznie i obejmuje ta klasa osoby samodzielnie wychowujące dzieci, na które dostają zasiłek rodzinny. W trzeciej klasie podatkowej miesięczny dochód wolny od podatku wynosi do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa euro włącznie i obejmuje to osoby zamężne, jeżeli partner jest bezrobotny lub nie należy do piątej klasy podatkowej, osoby w związku małżeńskim, jeżeli współmałżonek przebywa w kraju Wspólnoty Europejskiej i osoby owdowiałe w rok po śmierci małżonka. W przypadku czwartej klasy podatkowej miesięczny dochód wolny od podatku wynosi do kwoty dziewięćset osiemdziesiąt trzy euro włącznie. Klasa ta obejmuje osoby zamężne, małżonków mieszkających razem, jeżeli jeden z małżonków przynależy do klasy czwartej. Piąta klasa podatkowa. Tutaj miesięczny dochód wolny od podatku wynosi do stu czterech euro włącznie i dotyczy to osób, których małżonek zalicza się do trzeciej klasy podatkowej. Natomiast klasa szósta w tym przypadku nie ma dochodu wolnego od podatku i dotyczy ta klasa osób samotnych i małżonków wykonujących więcej niż jedną pracę. Ta klasa podatkowa dotyczy drugiej pracy i również nie istnieje kwota wolna od podatku. Przyznawana jest również ta klasa w sytuacji niezarejestrowania w urzędzie lub wystąpienia niezgodności danych w urzędach. A jak wygląda rozliczenie podatkowe z małżonkiem żyjącym w Polsce? Jeżeli dochody pary łącznie w co najmniej dziewięćdziesięciu procentach podlegają niemieckiemu podatkowi, to można uzyskać trzecią klasę podatkową. Ale w sytuacji, gdy zarobki jednego z małżonków są niższe niż szesnaście siedemset osiem euro rocznie, to trzecia klasa podatkowa jest możliwa nawet bez spełnienia warunków dziewięćdziesięciu procent. I klasę y, zmienić można w niemieckim urzędzie skarbowym. Osoba zatrudniona w Niemczech, rozliczając się tam, musi dołączyć zaświadczenie o dochodach małżonka mieszkającego w Polsce. Wspólne rozliczenie razem z mężem lub żoną żyjącą na stałe w Polsce jest korzystne, jeżeli osoba ta zarabia mniej. Dodatkową zaletą tego rozwiązania jest możliwość specjalnych odliczeń podatkowych uzyskiwanych z tytułu rozłąki rodziny. Można dzięki temu pomniejszyć podatek o koszty podróży do ojczyzny raz w miesiącu. Odliczenie to jest opcjonalne, więc obowiązek dopełnienia formalności spoczywa na osobie zatrudnionej.
Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i przydał. Jeśli tak, to kliknijcie łapkę w górę i przypominam o subskrypcji naszego kanału, abyście byli na bieżąco z aktualnymi przepisami i obostrzeniami. Gdybyście mieli jakieś pytania, które przychodzą Wam do głowy, napiszcie w komentarzu, a ja postaram się na nie odpowiedzieć.